Dziś jest piątek, piękna pogoda. Sprawdźmy, jak w Warszawie można fajnie spędzić weekend. What's your plans for the weekend?
The plan in my weekend is walking the old center, and I'm going to the concert jazz. No more, and I rejoice in the summer and walk in the parks. Yeah, no more.
Thank you.
Okay, you're welcome.
Enjoy.
<laughs> Bye.
For this weekend, we are going around Varsovia and to know this town. Very nice.
Where are you from?
I came from Rome, Italy.
Thank you. Przepraszam, macie jakieś plany na weekend?
No to zależy.
To znaczy, ostatnio nie planujemy tak naprawdę. Wszystko dzieje się dość spontanicznie, ponieważ korzystam z fajnej aplikacji na iPhone'a właśnie.
Tak, zgadza się. Mam tutaj pewną aplikację Ihotculture na swoim iPhone'ie. Proszę zobaczyć. Dzięki której znajdujemy najciekawsze wydarzenia kulturowe w naszym mieście. Patrzymy, dzisiaj jest 5 sierpnia. Wchodzimy, tak. Dzięki czemu mamy na przykład Off Festival, bądź nasi młodsi bracia w galerii, różnego rodzaju. Dzięki temu wiemy, gdzie po prostu wyjść.
Ułatwia to na pewno sprawę w weekend.
Dokładnie tak.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dziękujemy.